Dzień dobry, nazywam się Justyna Leśniak i jestem logopedą. Dzisiaj na tapecie mowa bezdźwięczna, która jest jednym z rodzajów dyslalii. Można powiedzieć, że jest to nieprawidłowość w wypowiadaniu głosek dźwięcznych, podczas których konieczne jest uruchomienie więzadeł głosowych. Bezdźwięczność dotyczyć może trzynastu par głosek, a należą do nich F W, B P, D T, G K, G K, W F, Ż Sz, Dż Cz, Z S, D C, Z S, Dź C. Zjawisko może dotyczyć wszystkich par opozycyjnych bądź jedynie kilku z nich. Podam teraz kilka przykładów bezdźwięczności. Garbus, karpus. Andrzej, Andrzej. Glizda, klista. Banan, panan. Granica, kranica. Zeznawać, sesnawać. Uzgodnić, uskotnić. Dzwonek, cwonek. Głos pacjenta ubezdźwięczniającego może być cichy, delikatny, monotonny. Daje się także zaobserwować słabe napięcie w obrębie warg oraz polików. Zjawisko mowy bezdźwięcznej dotyczy głównie dzieci. Związane jest to przede wszystkim z zaburzeniami słuchu fonematycznego. Do innych przyczyn warto zaliczyć niedosłuch, częste infekcje górnych dróg oddechowych, a także słabą koordynację mięśni odpowiedzialnych za pracę więzadeł głosowych. Ubezdźwięcznienie głosek dźwięcznych należy poddać terapii logopedycznej. Wszystko oczywiście zależy od indywidualnych predyspozycji dziecka oraz planu terapii ustalonego przez logopedę. Jednak warto ćwiczenia rozpocząć od głosek, które nie wymagają wytworzenia dużego ciśnienia, na przykład głoska W. Łatwiej jest także udźwięcznić głoskę znajdującą się bliżej krtani, na przykład głoskę G, niż głoskę wargową, na przykład B. W trakcie terapii logopedycznej zaleca się wykonywanie ćwiczeń artykulacyjnych, a także wszelkiego rodzaju ćwiczeń słuchowych oraz usprawniających słuch fonematyczny. Serdecznie dziękuję za oglądanie. Będzie mi bardzo miło, jeśli zasubskrybujesz mój kanał i zostawisz łapkę w górę pod tym materiałem. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.